Dzień dobry, dzień dobry. Witam bardzo, witam bardzo serdecznie. Widzę łapkę w górę, widzę serduszko. To chyba jestem widzialna, chyba jestem widzialna i słyszalna. Dajcie takie małe, krótkie tak, że, że mnie słychać. Dajcie tak, takie małe, krótkie tak. Dzięki, że mnie słychać. Kochani, miało być dzisiaj z nadmorza. Miało być dzisiaj z wydmy nad brzegiem naszego kochanego, szumiącego dzisiaj przeogromnie Bałtyku. I w związku z tym, że jest tak ogromny wiatr, więc ja pędem biegiem z tej wydmy tutaj do lasu, gdzie, gdzie tak bardzo prowizorycznie, bardzo prowizorycznie ustawiłam sobie dwa leżaczki. Witaj Aniu, witaj Litko, witaj Grzesiu. Grzesiu, kochanie, prośba taka, trochę przyciszyć. Kochani, temat dzisiaj piękny, bo miejsce Twojej transformacji. Ale kochani, minęła godzina jedenasta jedenaście, trochę, trochę spóźniona. Witam Was bardzo, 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 bardzo serdecznie. Bardzo, bardzo serdecznie Was witam. Bardzo Was przepraszam na chwileczkę. Grzesiu, przycisz. Już, bo po prostu echo mi się odbija w drugim telefonie i, i słyszałam sama siebie troszeczkę opóźniona. Kochani, minęła godzina jedenasta jedenaście, dziewiętnaste spotkanie pod Szczęśliwą Siódemką, czas zacząć. Wstałam dzisiaj rano o piątej na wydmie i wpatrywałam się w wschód słońca. Przecudowne, piękne, pomarańczowo-żółte, żółte światło oślepiało moje oczy. Piękne, naprawdę piękne doznania, piękne przeżycie. Witam, kochani, Was jeszcze raz bardzo serdecznie, każdego z osobna i, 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 i wszystkich razem. Obiecałam, że będzie z nadmorza, ale no niestety natura jest tak kochana, że ona żyje swoim życiem, a my chcemy, no to musimy się do niej niestety, ale dostosować. Ogromny, ogromny wiatr, ogromna wichura. Mam dzisiaj nawet, mam dzisiaj nawet mikrofon, bo tutaj w lesie słyszę, ja słyszę huk fal. I jest mi niezmiernie przykro, że nie jestem, że nie jestem właśnie na plaży, gdzie wiatr smaga policzki, gdzie, gdzie wiatr tańczy we włosach. A to z tego względu, że miejsce mojej transformacji, moje prywatne, to właśnie morze. Kochani, to właśnie morze. Ale zanim będę mówiła o O miejscu mojej transformacji, Twojej transformacji, naszej transformacji chciałabym e, przeczytać, tak jak zawsze, to, co dzisiaj popłynęło. A więc, kochani, na dziewiętnaste spotkanie pod szczęśliwą siódemką takie mam oto dla Was dzisiaj słowa, spisane bardzo wcześnie, bo spisana, bo spisane e, dzisiaj zaraz po wschodzie słońca, zaraz po wschodzie słońca. Otworzyły się wrota prawdy, która płynie wszystkimi dostępnymi kanałami. Otworzyły się wrota miłości, którą odbierasz całym sobą. Otworzyły się ukryte zasoby wszelkich możliwości. Wysoka wibracja Ziemi wspomaga Twoje tworzenie siebie. Zauważ, jak mocno jesteś wspierany i prowadzony. Pozwól sobie iść drogą, którą odkrywasz sercem i miłością. Najważniejsza jest miłość. Świat się nie zatrzymał, lecz przyspieszył. Kiedy zawodzi wyuczony schemat, potrzebne jest zaufanie do siebie, aby rozpocząć raz jeszcze, raz jeszcze, raz jeszcze. Otwórz wreszcie oczy i dostrzeż istotę światła, którą jesteś, która świadomie zmienia, która świadomie kocha, która świadomie uczy siebie nowego świata. Jesteś wolny, jesteś cudem, który wraz ze wzniesieniem ziemi podąża szlakiem miłości. Wzlecisz, zmienisz, istniejesz w prawdzie i w miłości. Zaufanie do siebie uwolni lęk, strach i ból. Wiara pomoże dokonać zmiany. Miłość zbuduje nowe życie. Odchodzi stare, coraz częściej zmagasz się z samym sobą. Decydujesz, pozostać czy iść. Twoja droga, twoje życie, twoje istnienie. Wyzwolisz się, słuchając swojego wnętrza. Tak to właśnie dzisiaj popłynęło. Popłynęło z samego rana, popłynęło prosto z serca, popłynęło, po prostu popłynęło. Kochani, temat. Twoje miejsce transformacji. Każdy z nas, kiedy przychodzi moment tąpnięcia w naszym życiu, potrzebuje chwili dla siebie. Potrzebuje miejsca, w którym dokona przewartościowania życia, w którym e, w którym będzie tylko on. Tylko ty, tylko ja i tylko to, co trzeba zmienić. Tak jak wspomniałam na samym początku, moim przeogromnym miejscem transformacji jest morze, jest plaża, są wydmy. I kiedy tylko jestem, kiedy tylko jestem tutaj, z samego rana przed wschodem słońca, wymykam się z hotelu i biegnę na bosaka na plażę i idę. I biorę ze sobą to, co mnie najbardziej, to, co mnie najbardziej męczy, to, co mnie najbardziej uwiera. Biorę i idę z tym świadomie. Zadaję sobie przeogromnie dużo pytań. Dlaczego tak? Dlaczego to mnie akurat spotkało? Co spowodowało, że ja jestem dzisiaj w takim miejscu i doznaję tego czy tamtego? Dlaczego takie doświadczenie? Wiem, że macie. Wiem, że macie takie miejsca. Takie miejsca, w którym czujecie radość, w którym czujecie miłość. Kochani, chodzą mi po nogach mrówki. Chodzą mi po nogach mrówki i gryzą mnie wszędzie. Czuję się jak Telimena. Telimena. Ech, wszędzie mam mrówki. Przepraszam was bardzo, ale to bardzo rozprasza. Ech, I właśnie takie miejsce, takie miejsce, w którym, w którym czujesz pełnię siebie, w którym wiesz, że nikt ci nie przeszkodzi, w którym, w którym jesteś jak, jak w azylu i tam możesz głośno wywalić z siebie wszystko, rozmawiać z sobą, mówić do siebie. E, nie wiem, możesz krzyczeć, wyzywać, e, cokolwiek, cokolwiek zrobisz, będzie dobre, jeżeli będzie to zrobione świadomie. Kochani, wszystko to, co płynie z wewnątrz, jest tą waszą, jest tą waszą wskazówką, jest tą drogą. Mam takie drugie miejsce. To jest miejsce, w którym jestem bardzo często. Jest to kwantowa oaza w moim ogrodzie. Tam jestem codziennie. Tam jestem codziennie. Ale tam jestem od niedawna, bo kwantową oazę mam, mam zrobioną dopiero od, od trzech lat, od dwóch lat. A, a nad morzem jestem co roku. Nad morzem byłam od zawsze, odkąd tylko sięgam pamięcią. Odkąd tylko sięgam pamięcią. Dlaczego takie miejsca, kochani? Dlaczego takie miejsca? Oczywiście, oczywiście, oczywiście mam notatki, bo jak żeby, jak żeby inaczej. Takie miejsce potrzebne, ja też tak mam, plaża, morze, to tam rzuciłam wszystkie, rzucałam wszystkie troski. Dokładnie tak. Wrócę zaraz do tego. Każdego, każdego ranka, kiedy jestem tutaj, drepczę, drepczę, drepczę przed siebie, drepczę do wschodu słońca. Potem stoję i chłonę całą sobą, chłonę całą sobą to piękno, to piękno, które daje nam natura. Wchłaniam, wchłaniam Całym, całym ciałem ten piękny, żółty, pomarańczowy i czerwony kolor. Trzy nasze pierwsze czakry, trzy pierwsze. Podstawa, nasze bezpieczeństwo, nasza seksualność, nasze tworzenie i nasze emocje. To jest to, co każdego ranka, jak tutaj jestem, ładuję. Ładuję tak długo i tak mocno, jak tylko się da. Wykorzystuję na maksa każdy poranek i każdy wieczór. Dzisiaj oprócz mnie, morza i wiatru nie było nikogo. Nie było nikogo. Słyszałam tylko jeden wielki szum w moich uszach i serce, serce dudniło mi e, z emocji, z, z tego, z tego piękna, które widzę. Każdy potrzebuje takiego miejsca, bo, bo się budzimy. Bo ziemia mówi do nas: obudź się i idź razem ze mną w parze. Nie, nie bądź gdzieś tam daleko z tyłu, tylko idź razem ze mną. Idź i podnoś swoje wibracje, tak jak ja podnoszę swoje, abyś ty mógł zacząć inaczej żyć, abyś ty mógł zacząć rozumieć. I teraz taka zmiana, jak już jesteśmy gotowi na to, że, że coś się dzieje, potrzebujemy takiego miejsca, gdzie będziemy tylko my i nikt więcej. Tylko my. Ja wiem, że jeżeli nie możecie w takim miejscu być, to wierzę, wierzę w to, że jak zamkniecie oczy, to macie takie miejsce. Macie takie miejsce, gdzie czujecie się bezpiecznie, gdzie czujecie się szczęśliwi, gdzie czujecie się radośni. I właśnie w takim miejscu, w czystym skupieniu, z pozycji tej, tutaj z pozycji pola serca, transformujecie to, co was gniecie. Wypowiadacie, wypowiadacie głośno to. Witaj Jasiu, witaj kochana, dzięki, dzięki, że jesteś, dzięki, że jesteś. Wypowiadacie głośno to, co was, to, co was gniecie. Na przykład, na przykład macie dzień, gdzie ogarnia was, ogarnia was lęk. Nie wiecie, co ze sobą zrobić. Drży całe ciało, serce mocno bije. Ja mój strumyk płynący z, gdzie moczę nogi, siedząc na kamieniu. Tak, każdy, każdy ma takie swoje magiczne miejsce, w którym dokonuje zmiany siebie. Jak nie dokonuje zmiany, to podejmuje decyzję, a każda decyzja tak naprawdę jest taką malutką, malutką zmianą, malutką zmianą. Kochani, wracając do tego pola serca i, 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 i do tego dnia, gdzie na przykład macie nerw, gdzie jesteście rozdrażnieni. Jesteście w swoim magicznym miejscu albo wyobrażacie sobie swoje magiczne miejsce i, i mówicie: jestem spokojna, jestem szczęśliwa, jestem pełna, pełny miłości.
Wchłaniacie poprzez czakrę korony złote światło, które płynie ze źródła. Wizualizując każdą jedną rzecz, każdy jeden promyk, każde jedno światło, białe, złote, fioletowe, różowe czy zielone, jakiekolwiek, jakiekolwiek światło, kiedy będziecie mieli intencję uzdrowienia, ona taka popłynie, taka będzie. Wypełniajcie całe swoje ciała kolorem, który, który pierwszy się pojawi w waszej głowie. Przerwę na chwileczkę, bo idą wczasowicze nad morze, więc jest hałas. Jest akurat siedzę przy, przy takiej bardzo przelotowej ścieżce, gdzie, gdzie jest najkrótsza, najkrótsza droga nad morze. Kochani, jest dzisiaj, jest dzisiaj przecudowny wiatr, taki, który ja kocham, taki, który ja kocham. Zmiana. Jak myślicie, czy takie miejsce transformacji jest Wam potrzebne? Według mnie i według moich doznań i moich doświadczeń uważam, ja uważam, że jest bardzo potrzebne. Bo taki azyl, gdzie nikt i nic nam nie przeszkodzi w byciu z samym sobą, jest cudowny, po prostu cudowny. Jeżeli nie macie jeszcze takiego miejsca, to chociaż nie wierzę w to, że nie macie takiego miejsca, stwórzcie je. Niech to będzie takie miejsce z waszych marzeń, takie wyśnione. Jak byłam małą dziewczynką, taką, która jeździła na kolonie właśnie nad morze. Siadałam na skarpie, na wysokiej skarpie. I dzisiaj właśnie z takiej skarpy miałam nadawać, ale niestety aż parasol się przeginał. Taki, taki jest wiatr. Siadałam i, i patrzyłam w to morze i, i snułam w głowie plany różne, różniste. Czułam się najszczęśliwszą osobą na świecie. Najszczęśliwszą osobą na świecie. Takie miejsce potrzebne jest, abyś mógł ze sobą rozmawiać, abyś mógł ze sobą rozmawiać głośno, nie w myślach, właśnie głośno, żebyś powiedział, że dzisiaj jestem zła, dzisiaj boję się tego, dzisiaj to i to mi się nie podoba, dzisiaj ktoś mnie zdenerwował. W momencie, kiedy jesteśmy zdenerwowani, to właśnie tak mówimy. Dzisiaj ktoś mnie zdenerwował, ale tak naprawdę to nie ktoś, tylko sytuacja. I wszystko to pokazuje nam, że w naszym środku są rzeczy, które wołają o uwolnienie. Kochani, ja wiem, że te tematy, które poruszam, są tematami, któ-, które znacie, które znacie, ale bardzo dużo ludzi budzi się, bardzo dużo ludzi szuka pomocy, bardzo dużo ludzi dzwoni, bo dzieją się z nimi różne, różniste rzeczy. Przebudzenie, przebudzenie ma właśnie to do siebie, że zaczynamy czuć się inaczej, zaczynamy postrzegać inaczej, zaczynamy myśleć inaczej, nasze ciało reaguje inaczej, wszystko dookoła nas się zmienia. My jesteśmy rozdrażnieni, my jesteśmy, my jesteśmy, jesteśmy inni. Po prostu jesteśmy inni niż, niż do tej pory. Potrzebujemy takiego miejsca, takiego miejsca transformacji, bo bardzo mocno obniżają się nam wibracje. Obniżają się nam wibracje przez sytuację, która jest w świecie. Obniżają się nam wibracje poprzez y, niemiłe wiadomości, poprzez telewizję. Obniżają się nam wibracje poprzez kłótnie z innymi osobami. W momencie, kiedy jest w nas lęk, nasze wibracje po prostu opadają. I potrzebujemy takiego miejsca transformacji, gdzie będziemy ładować nasze akumulatory, aby... Oj, przepraszam, mrówki! E, ładować nasze akumulatory, aby, aby podnieść wibracje, żeby stanąć w takim miejscu, zamknąć oczy i wykrzyczeć, i wykrzyczeć do całego świata: żądam zwrotu, żądam zwrotu mojej energii. Mamy wolę, mamy wiarę. I to powoduje, że jesteśmy władni dokonania każdej rzeczy, jaką tylko chcemy, aby w naszym życiu zaistniała. Kochani, mamy coraz więcej energetycznych podczepów. Mówią o wampiryzmie. Elżbieta Łagińska, uczę się właśnie takiego głośnego wyrażania od mojej córci. Tak, bo my, Elunia, zapomnieliśmy, że byliśmy kiedyś dziećmi, że mówiliśmy wszystko to, co czujemy, że mówiliśmy o tym, że kochamy i mówiliśmy o tym, że nienawidzimy. A teraz boimy się stanąć w środku lasu i w momencie, kiedy przechodzi dwoje czy troje ludzi, krzyknąć albo powiedzieć, co czujemy. I, i to jest właśnie teraz ten czas, abyśmy się teraz zaczęli tego uczyć, abyśmy wyrażali siebie takimi, jakimi jesteśmy naprawdę. Nie patrzcie na innych, patrzcie na siebie. Patrzcie to, że ja teraz nagrywam film, a kąsa mnie mrówka. To nie jest tak, że ja będę siedzieć i się nie podrapię. Podrapię się, bo, bo to nie chodzi o to, żeby, żeby, wy, żeby, żeby trzymać się o już tak sztywno kamery. Po prostu chodzi mróweczka, więc, więc, więc się drapie. Kochani, macie moc. Każdy z nas ma moc. I takie miejsca, takie miejsca e, transformacji, które pozwalają wyzwolić właśnie samych siebie, Dają wam przeogromny power. Dają wam przeogromną moc do tego, abyście mogli zupełnie inaczej iść przez życie. Tak jak wracając do tych, do tych podczepów. Energetyczne podczepy tworzą się właśnie poprzez, poprzez złorzeczenia, poprzez, po, poprzez bardzo dużo podczepów tworzy się, jak ludzie zaczynają bawić się energetycznie, nie, nie robiąc ochrony. Bardzo dużo, bardzo dużo podczepów robi się w momencie, kiedy mm, mówią, że jest wampiryzm. Może i tak, a może i nie. Prawda jest taka, że, że to my tak naprawdę ukierunkowujemy energię, ukierunkowujemy energię, która, która do nas płynie. W momencie, kiedy nastawimy się na to, że będzie to zła energia, taką otrzymamy. Dokładnie taką energię otrzymamy. Energetyczne, pamiętacie, laleczki voodoo. Są ludzie, którzy energetycznie potrafią skrzywdzić inne osoby, patrząc na zdjęcia. Dlatego bardzo ważną rzeczą jest, abyśmy wiedzieli, że jest coś takiego jak białe światło, którym możecie się otoczyć zawsze i wszędzie. I wypowiadając intencje, nie tylko ze swojego magicznego miejsca, nie tylko z miejsca waszej transformacji, ale z każdego miejsca na świecie, gdzie jesteście, że zawsze i wszędzie jesteście bezpieczni i chronieni. To jest bardzo proste, to jest bardzo proste. Wystarczy tylko o tym pamiętać. Jak, jak znajdziecie w ciągu dnia parę minut, gdzie moglibyście powędrować do tego swojego miejsca transformacji, do miejsca waszej, waszej mocy. Otwórzcie tam wasze serca i wywalcie. Wywalcie tak naprawdę wszystko to, co was gniecie. Co was gniecie. Kochani, nie wiem, czy mnie dobrze słychać. Mam mikrofon, mam mikrofon, ale wiatr jest tak, wiatr mi tak do, do drugiego ucha szumi, że Magda już wypowiada, zawsze i wszędzie jestem bezpieczna i chroniona. Dokładnie tak. I niech to się stanie waszą mantrą. Niech to się stanie, niech to się stanie waszą, waszą, dokładnie waszą mantrą, mantrą waszego życia, że obojętnie gdzie będziesz, zawsze i wszędzie jesteś bezpieczny, jesteś bezpieczna. Bo tylko to, co w głowie, wiatr nie zagłusza. Dziękuję, Magdo. E, Widzicie, jak, jak kołyszą się, jak kołyszą się za mną, jak kołyszą się za mną drzewa. Jest tutaj cudowne miejsce, naprawdę cudowne miejsce. Jestem po prostu w raju. Jestem w raju. Jestem w raju. Kochani, napiszcie, macie swoje miejsca transformacji? Oprócz strumyka, Madzia już napisała, oprócz strumyka macie jeszcze swoje miejsca, gdzie czujecie się bezpiecznie, gdzie czujecie się jak w azylu. Twórzcie takie miejsca, jeżeli ich nie macie. Czujcie się, czujcie się bezpiecznie wszędzie. Kończę, kochani, dzisiaj, bo miejsce, miejsce jest cudowne, ale, ale siedzenie moje tutaj jest bardzo niekomfortowe przez te mrówki. Tak sobie znalazłam jakoś nie, niefortunnie dzisiaj miejsce. Niefortunnie miejsce, że chodzą mi aż do kolan mróweczki. Codziennie po mchu, trawie, boso. Madziu, ja biegam i jestem też na bosaka, dlatego te mrówki mnie tak, dlatego mi tak dzisiaj, dzisiaj dokuczają, bo jestem na bosaka i one, one nie tyle, że chodzą, ale jeszcze pomalutku kąsają. Podejrzewam, że jest to też jakaś forma doświadczenia i jakaś forma e, pewnie, pewnie zdobycia kolejnego doświadczenia, które jutro rano, jak podrepczę boso po plaży e, pełnej fal i wiatru, będę transformować, będę transformować. Róbcie, róbcie każdego dnia e, jedną taką malutką rzecz, która was ugniata. Pooglądajcie ją z każdej strony. Popatrzcie, czy warto jest, czy warto jest zostawiać w sobie nawet takie małe, nawet takie małe, taką małą niedogodność i czy macie odwagę na to, żeby to, na to, żeby to zmienić. Bo to jest bardzo ważne. Lidka pisze, że w lesie czuje się dobrze od urodzenia, bo kiedyś przy nim mieszkała. Ja z szefową chodzimy na łąkę, Ania pisze Resort. Tam można odpłynąć i pokrzyczeć. Wiecie, kochani, takie miejsca jak, jak las, łąka, plaża, wtedy kiedy jest cisza i nie ma nikogo, to można krzyczeć, ale uwierzcie mi, ile trzeba mieć odwagi, żeby w tłumie ludzi wykrzyczeć to, co nas boli. Spróbujcie kiedyś doświadczyć czegoś takiego, że stoicie na ścieżce, w parku, w lesie, na łące, dookoła są ludzie, a wy wykrzyczcie: jestem wolna, jestem wolny, jestem miłością. Idą ludzie na plażę, przyglądają mi się z każdej strony, co robię, o czym mówię. Fajnie to wygląda, bo, no bo jest zaciekawienie, bo to zawsze coś innego. Bardzo się cieszę, że jesteście dzisiaj ze mną. Chociaż jest mi przykro, troszeczkę przykro, że nie ma za moimi plecami fal i że nie ma za moimi plecami piasku, a obiecałam, że będzie. Tafla morza była tak spokojna, tak cicha i tak, tak było, Tak wiecie, było niemorsko, ale od wczoraj już jest tak ogromny wiatr, że, że po prostu nie dało się tego zrobić nad morzem. Jeszcze raz bardzo Wam dziękuję, że jesteście i, i hopla do swoich miejsc transformacji, wyrzucajcie to, co Was gniecie. Dziękuję Wam, kochani, i napiszcie mi, bo już za tydzień będzie nasze dwudzieste spotkanie pod Szczęśliwą Siódemką. Napiszcie mi, kochani, czy chcielibyście, aby te spotkania były kontynuowane, bo zaplanowanych mam dwadzieścia jeden. I jeszcze tylko dwa. Jeszcze tylko dwa. Ale to od Was będzie zależało, czy chcecie w tą środę o godzinie jedenasta jedenaście posłuchać mojego głosu, posłuchać tego, o czym mówię. Być może, być może coś, być może coś jest dla Was. Może jedno zdanie, może, może jeden wyraz tylko, a może miejsce, w którym jestem. Może coś wywoła wspomnienia w waszej, w waszej pamięci komórkowej i, i poczujecie, że to jest właśnie ten moment, że to jest właśnie ten dzień, ta chwila, ta chwila na waszą zmianę, na waszą transformację. Na waszą transformację. Dziękuję raz jeszcze i do zobaczenia na dwudziestym spotkaniu pod Szczęśliwą Siódemką w kolejną środę już za tydzień. Do zobaczenia.